Witam kierowców z Jeleniej Góry i nie tylko. Dzisiaj yy, chciałbym wyjaśnić, że czemu ta sygnalizacja co chwilę pali się jako czerwone dla samochodów, bo większość kierowców zastanawiało się, już wyjaśniam, ale jak jesteście, to nie zapomnij zasubskrybować kanału, będzie bardzo miło. Także drodzy kierowcy, są to w ogóle światła z nowym systemem. Yy, nazywa się all red i to jest taki system, że zwalnia po prostu ruch, że jak się jedzie się za szybko, ym, to wtedy po prostu zapala się czerwone. Ale tutaj akurat jest trochę podobnie, tylko że nawet jak nic nie jedzie, to zapala się czerwone. Ja, drodzy kierowcy, zalecam wam tutaj zwalniać, ale pewnie tak robicie, bo niektórzy mówią, że na czerwonym prawie przejeżdżają, bo co chwilę się zapala się czerwone. A zielone też zapala się za krótko dla pieszych i dla rowerzystów, bo tu jest jednocześnie i dla pieszych, i dla rowerzystów. Oczywiście ja dla bezpieczeństwa i zgodnie z przepisami przestanę nagrywać, jak będę przechodził przez przejście. Teraz zaobserwujemy właśnie tą sytuację, o której jest tutaj mowa w tym filmie. Nie wiem, kiedy zapali się czerwone, ale zaobserwujemy teraz taką sytuację, że to jest naprawdę. O, patrzcie, nikt nie nacisnął i czerwone. Także drodzy kierowcy, zalecam tutaj zwalniać. A tak podsumowując, to to ma swoje dobre i złe strony. Oczywiście tak. Dobrą stroną jest to, że mieszkańcy osiedla Czarnego, które znajduje się tam, mają jak przejść i bezpiecznie. Jak idą na przykład z drogi rowerowej tutaj, że mają bezpiecznie. Ym, a no te złe strony to takie, że dla samochodów pali się co chwilę czerwone, a dla pieszych, dla rowerzystów pali się co, y, za krótko zielone. Do widzenia, do następnego filmu.